Dzisiaj pokażemy Wam, jak prawidłowo przeprowadzić próbę kręconą w siewniku marki Poznaniak. Do prawidłowo przeprowadzonej próby potrzebujemy taką rynienkę i korbę. Najpierw musimy ściągnąć przewody wysiewające. Następnie musimy założyć rynienkę. Naszym zadaniem jest ustawienie normy wysiewu pszenżyta w ilości 180-80 kg na hektar. W pierwszej kolejności musimy odczytać potrzebne dane <clears throat> z tabeli orientacyjnej wysiewu. Z tabeli wynika, że żeby wysiać 180 kg na hektar pszenżyta, musimy ustawić skrzynię przekładniową na około 11, zastawki na drugi od dołu oraz dźwignię DEN na pierwsze od dołu. Po tak wykonanych ustawieniach siewnika możemy przejść do przeprowadzenia próby kręconej. Z tablicy wynika, że musimy przekręcić korbą 17,5 raza. Następnie wyciągamy rynienkę i zboże ważymy na starowanej wcześniej wadze. Po zważeniu okazuje się, że norma wysiewu jest zbyt duża, dlatego musimy zmienić ustawienia. Aby ustawić poprawną wartość wysiewu, musimy zmienić wartość na skrzyni przekładniowej, a następnie ponownie zrobić próbę kręconą.